No a ten wywietrznik też trzeba okleić, nie?
Już wiesz.
Ale to taśmą tylko po prostu. Nie musi być folią. Dobrze, jak możecie zauważyć... A ty co teraz?
On też chce wygrać.
Jak możecie zauważyć, wszędzie mamy kolor biały, bo tak chcieliśmy, tak się zdecydowaliśmy takie kolory, ponieważ...
Jeszcze nie wiadomo do końca, ale na razie na pewno będzie biały wszędzie.
No jak? Nie wiadomo do końca.
No bo jeszcze nie myślałam dobrze.
No przecież kupiliśmy białą farbę, co ty teraz wymyślasz?
No nie wiem.
Nie, będzie wszędzie białe, już nic nie będzie malowane. Mamy bardzo dużo ścian, gdzie będą różne struktury. Będzie płyta MDF, będzie beton, będzie cegła. Nie no, bo musi się schować w tym, nie? Coś tam jeszcze, ty sama jesteś stregła. I dlatego zdecydowaliśmy się, żeby było tak w miarę jasno, czysto, schludnie, żeby była wszędzie biel.
A, trzeba sprzątać, było czysto.
Czy nie?
Tak.
Czy ty nie myślałaś i po prostu tak myślałaś, że najpierw się maluje białą i potem jeszcze można sobie...
No bo żebyś miał więcej roboty.
A, żeby miało więcej roboty.
Bo jeszcze masz za mało.
Także gdybyście pisali, to tak, będzie wszędzie biały, bo tak chcemy. Jest jeszcze pewna kwestia drzwi. Drzwi będą, słuchajcie, ukryte. A to wiąże się z tym, że te otwory jeszcze trzeba będzie obrobić i na pewno tutaj trzeba będzie coś jeszcze zakombinować.
Musi tak być.
Dlatego po prostu tych ścian, gdzie są otwory drzwiowe, nie będziemy malować, żeby nie robić sobie po prostu dodatkowo, w sensie no jest to bez sensu. To pomalujemy dopiero jak będą zamontowane drzwi, żeby sobie nie robić dodatkowej roboty. No, byłoby bez sensu, żeby czekać na drzwi, bo one będą na samym końcu pewnie z całym malowaniem, jak już będzie podłoga i tak dalej. Więc malujemy sobie teraz, żeby nie uwalić po prostu tej naszej podłogi. Ile się uda zrobić przed podłogą, w sensie jakiejś struktury betonu i tak dalej, to zrobimy. Jeżeli się nie uda, no to będziemy sobie tą podłogę musieli jakoś zabezpieczać i jakoś sobie radzić. No a cała reszta ogień.
Chodź tutaj do mnie. Weź miotłę, Ania, szybko ten fotel z...
Nie, ale to nie Exi.
Exi.
No przecież ta drabina popchnęła lampę i się przewróciła. Na psa chciała zrzucić, a to jej wina.
To napisz Ania.
<laughs>
Ania, co ty zrobiłaś?
Jeżeli chodzi o to, jak to będzie wyglądało, w sensie no wszędzie będzie biało, tak? Natomiast wybraliśmy dwa rodzaje farb tak naprawdę, żeby tutaj pomalować nasz domek. Strefa dzienna będzie w Tikkurilli, strefa nocna będzie w Beckersie. I uwaga, teraz reklama. Misiu kolorowy, przyjacielu kochany, Nasz znajomy prowadzi działalność, prowadzi firmę i zajmuje się sprzedażą, między innymi sprzedażą farb w Warszawie, ale przez internet też. I zakupiliśmy u niego farby. Także jeżeli byście byli chętni, to możecie odwiedzić. Link jest w opisie, znaczy link strony jego. Będzie wszystko podlinkowane w opisie. Spoko ma cenę, także i głównie tikkurilla, nie? Także porządne, porządne farby. Możesz pokazać. Tak wyglądają nasze farby, jeżeli chodzi o ilość. Dobra, i teraz tak. Jeżeli chodzi o sufity w strefie dziennej, to wjeżdża tikkurilla bardziej satynowa, nie aż tak matowa, Optivia Nature Vice, ale mam angielski. I to po prostu będzie na naszych sufitach. Na ścianach, tam gdzie jest położona gładź, słuchajcie, w strefie dziennej, czyli nasz salon, co tu jeszcze? Co tu jeszcze będzie? Tutaj przedpokój i tutaj mały przedpokój wjeżdża Tikkurilla Anti-Reflex White 2. Także tak sobie, mam nadzieję, że nie pomyliłem, mam nadzieję, że to tak jest. A jak nie, to odwrotnie.
Co no?
Nie, chyba tak.
Nie, to by było logiczne. Antyrefleks to pewnie matowa mocno.
No nie, no bo jest nawet napisane, że bardzo, bardzo matowa. I ona jest generalnie taka, że możecie szczotką drucianą i tam... Nie wiem, żartuję. A strefę nocną po prostu lecimy w beckersie. Dlaczego tak? No bo pieniążki. Tikkurilla jest farbą drogą, więc uznaliśmy, że strefa dzienna nie jest aż tak narażona, że tak powiem, na jakieś tam zabrudzenia, uszkodzenia mechaniczne, to może nie, ale na jakieś zabrudzenia, więc po prostu tam wszystko będzie w beckersie.
Strefa nocna.
Strefa nocna, co?
Powiedziałeś dzienna.
Strefa A, no to strefa nocna. Także nasze trzy pokoje i dwie łazienki lecą w beckersie. Mamy beckersy teraz w mieszkaniu. Ją też można fajnie szorować, jest generalnie dobrą farbą, nie jest też farbą najtańszą, więc na taki motyw się zdecydowaliśmy. I jeszcze w beckersie będzie garaż. Chodźcie, może pokażę Wam, jak to sobie rozplanowaliśmy. No tutaj widzieliście kotłownię, to już wcześniej jest tam jakąś śnieżką pomalowane. Natomiast jeżeli burdello bum bum, jeżeli chodzi o garaż, wymyśliłem sobie to tak, że po prostu na tam wysokość 1 metra, może trochę więcej, będzie pas szary, a cała reszta do góry będzie na biało. I teraz, jeżeli chodzi o ten szary, to mamy, co my tu mamy? Bodo. Nie, ale tu jest, to nie jest, a to on z Tikkurilli dał?
Nie, bo to była mieszana farba, tak. I tu masz Stone Grey. Jest jakaś baza i zabarwienie.
A ja chciałem Beckersa Stone Grey.
No to masz tikkurilla.
Będziesz mógł jeszcze bardziej szorować.
Jeżeli chodzi o tą szarość w garażu, to Tikkurilla Stone Grey. Tak to będzie się, słuchajcie, prezentowało. No i co? Sprzęcior jest tak naprawdę gotowy. Wszystko dziewczyny tutaj już sobie działają, oklejają okna. Z Delfina generalnie mamy cały sprzęcior, więc dziewczyny na nim będą pracowały. Jest to generalnie praca, myślę, w porządku i dziewczyny sobie...
Ty mi same w porządku według ciebie dajesz pracę.
No pewnie ja! I dziewczyny sobie bez problemu, myślę, z tą pracą poradzą, także ja mogę po prostu robić coś innego. No i tyle. Co? Działacie?
Tak, działamy.
To proszę bardzo.
Pixel, pomagasz Ani? Tak, pomagasz tu Ani. No, sprawdzaj, czy dobrze. On sprawdza, czy dobrze malujesz.
Piksel! No.
Zesrany tam.
Dobrze, moi drodzy, czas, żeby zacząć malowanie naszego wysokiego sufitu w salonie i generalnie części dziennej, bo część nocna jest ogarnięta, no oprócz tutaj przedpokoju, ale to za chwilę. Zuzia już tutaj miesza farbę. Jeżeli chodzi o ściany, bo będziemy robić tak, że ja będę malował sufit, a Zuzia będzie ściany malowała tutaj po prostu. Najpierw wnęki, tyle co da radę. No i tak jak wam mówiliśmy, tutaj, co my tutaj mamy? Optiva Nature 5. To idzie na ścianę, a na sufity Antireflex White 2. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, mamy rusztowanie ustawione. Powinny 4 ramki starczyć. Co prawda nie mamy kółek, ale jakoś sobie poradzimy. I jeszcze tipownik od amatora, który nie potrafi ściągnąć wałka. O!
Ale się zassał.
Widzisz? Jak macie nowy wałek, a nawet jeżeli ten wałek gdzieś tam wam leżał, to owińcie go sobie, nie żebym ja to wymyślił, nie? Ale ja YouTube oglądam, to ja znam. Żeby okleić sobie taśmą, żeby po prostu z tych wałków te wszystkie farfosle się do taśmy przykleiły, a dodatkowo, z tego co mi się wydaje, to wałek dobrze by było, żeby był wilgotny, zanim zaczniecie go używać. Ale czy tak jest, to nie wiem, możecie napisać w komentarzach. Teraz pani, gdzie ja tu zacząłem? Jest.
I co? No i pięknie. I cały syf jest już na taśmie. Jeszcze raz sobie to ogarnę, bo wałek leżał w reklamówce gdzieś tam na chacie. Więc jeszcze raz ogarniemy i zabieramy się za malowanie. Dobrze, słuchajcie, na raz mamy wszystko pomalowane, ogarnięte. Bary spuchły strasznie i to jednak nie jest takie, znaczy nie jest takie łatwe. To jest zupełnie inna para kaloszy, jeżeli chodzi o wysoki sufit. To się maluje zupełnie inaczej niż tam ściany czy takie płaskie sufity. Ale jakoś będzie, myślę, w porządku. Ta sufitowa tikkurilla cud miód. Niestety tą ścienną maluje się ciężej i w sumie wpakowałem Zuzię w tą ścienną, żeby sobie malował. Ona jest taka bardzo matowa, bardzo gęsta, bo ma chyba tą najwyższą taką klasę ścieralności, że możecie tam prawie szczotką w nią uderzać. No i jak tak się nie potrafi, a my nie potrafimy malować, no to się ciężko maluje. Ale jakoś sobie damy radę, nie? Na dwie warstwy polecimy i powinno być dobrze. A ta sufitowa bardzo, bardzo fajnie. No i co? Wszystko w sumie ogarnęliśmy, nie? Na raz.
Tak.
Także ja pewnie sobie jutro czy tam pojutrze przyjadę i mam nadzieję, że pierdzielnę to na drugi raz. Tutaj z tym trójkątem też jest zabawy, muszę sobie donieść rusztowanie, żeby jak człowiek sięgnąć i żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dzisiaj już nam się nie chciało, po prostu wszystko na raz polecieliśmy i nad tą drugą warstwą się skupimy tak troszeczkę bardziej. I taki tip jeszcze, jak będziecie malować tak na przykład dzień, ale jestem prześwietlony. Jak będziecie malować dzień po dniu, to bez sensu jest myć wszystkie narzędzia, tylko ładnie w tą kuwetę, z której korzystacie, woreczek, wszystkie wałeczki tam zawinięte szczelnie i jutro bez mycia, znaczy dzisiaj bez mycia można jutro bez problemu skorzystać, nie?